Witam wszystkich. Chciałbym wam, chcielibyśmy Wam zaproponować do kupienia, do zabawy fajny garaż, którym syn wiele lat się bawił. Elementy, samochodziki, jakieś ludziki to są dodatkowe, żeby pokazać mniej więcej, jak można się ewentualnie bawić.
Tu mam na przykład Lego, zbudowałam takie.
No, no to czyli tu są dodatkowe. Jeżeli chodzi o wymiary, to będzie to przedstawione na zdjęciach. Tu chcieliśmy tylko Wam pokazać mniej więcej, jak działa.
Tu można.
Tu się podwyższa, zniża, tam podnosi się tą klapkę.
I zjeżdża od razu tutaj.
Tam już zjeżdża od razu po prostu samochodzik.
Do tego. Tak się mocno.
Tu oprócz tej funkcji, którą tu syn pokazuje, mamy tu jakąś myjnię samochodową, mamy tu te dwa poziomy.
Czyli można tak.
Tam można się bawić. Tu jest ciekawostką, że tu jest jakby taki most, tu ma, ta akurat jest, należy do motorówka do garażu, która to ma pokazywać, że tu jest jakaś woda.
Tu można. I tu można pa... O.
Tu są jakieś ciągłe odgłosy fajne, podnosi się, motorówka przejeżdża.
I tu na...
Tu mamy przystaw Sebuś, jak to tam wygląda, tu cyk.
Tu czekaj, tylko nagraj te. To. Jak to miga.
E, tak, i tu akurat tu fajnie, fajne są dźwięki. Tak, tu są jakieś samochody, że odpalają, że jadą przez most. E, tu mamy, że po, przy ten pociąg, statek prze, przepływa.
Statek. A tu jest pociąg.
I teraz, i tam, a tam mamy, ale to jest dodatkowa zabawka.
Tu jest pociąg. I jeszcze mewy takie.
I jeszcze mamy po prostu tu, że niby to jest jakiś port. No fajna zabawka, dużo, dużo, dużo było zabawy.
Tutaj się zmienia.
Bardzo mocne,
Tutaj można tak zmieniać.
bardzo, bardzo mocny sprzęt.
Tutaj.
Naprawdę nic nie jest połamane, nic nie uszkodzone. Naprawdę jest solidny na to, co on przeszedł, to naprawdę godny polecenia i ciekawy sprzęt.
Tutaj można zmieniać. Tym.
Kto jakieś dziecko lubi samochodziki, lubi garaże, to naprawdę będzie zadowolony. Chyba polecamy Sebuś, co?
No.
Dobrze.